Księże biskupie, bracia kapłani, drodzy bracia i siostry, ten kościół jest dobrze znany. Kiedy zostałem postulatorem procesu beatyfikacyjnego księdza Stanisława Streicha, do jednych zadań postulatora należało, aby docierać do tych wszystkich miejsc związanych z posługą duszpasterską, ale nie tylko, przyszłego błogosławionego. I również zrodził się pomysł, żeby przyjechać tutaj, do tej parafii. I tak się stało. Dokładnie 15 kwietnia 2018 roku głosiłem tutaj cykl kazań, przypominając o synu tej ziemi bydgoskiej, który tutaj w tym kościele odprawiał pierwszą mszę świętą, mszę świętą prymicyjną. Ale jak to bywa w pracy postulatora, skierowałem wtedy do parafian apel, czy być może ktoś znał księdza Stanisława Streicha, znał jego rodzinę, czy są może w posiadaniu jakieś pamiątki tutaj jakieś zdeponowane w domach tutaj tych bydgoskich rodzin, tej parafii. I okazało się, że po tej całej niedzieli głoszenia kazań tylko dwie osoby zgłosiły się do mnie, właśnie pan Roman Potocki i jeszcze jedna pani zadzwoniła po 2 tygodniach, że mieszka w domu, w którym wcześniej mieszkała rodzina Streichów. I to jest zawsze pewien problem, czyli upływ czasu, który powoduje, że niestety tracimy bezpowrotnie świadków naocznych życia. I również tutaj już nikt nie pamiętał rodziny księdza Stanisława Streicha, nikt nie pamiętał tych lat przedwojennych, a więc jednak czas spowodował, że utraciliśmy bezpowrotnie wiele niestety cennych takich świadectw czy wspomnień. Ale oczywiście to wcale nie spowodowało, że proces beatyfikacyjny został umniejszony, bowiem udało nam się zebrać tak wiele dokumentów, że na podstawie ich analizy merytorycznej w dykasterii spraw kanonizacyjnych udowodniono męczeństwo za wiarę księdza Stanisława Streicha. Pokazano jego postać, ukazano postać zabójcy, ale także dotknięto tego, co najważniejsze, czyli motywów zbrodni dokonanej 27 lutego 1938 roku.
Dzisiaj symbolicznie ksiądz Stanisław Streich wraca do tej świątyni, w której 100 lat temu odprawiał swoje prymicje. Dokładnie 9 czerwca 1925 roku, a 3 dni wcześniej w katedrze poznańskiej otrzymał święcenia kapłańskie. Kiedy ustawiała się procesja liturgii beatyfikacyjnej, wspominany i obecny wśród nas ksiądz Mirosław Strągowski podchodzi do mnie i mówi: został znaleziony dokument tutaj w Bydgoszczy, pod posadzką plebanii przy kościele Najświętszej Trójcy, w którym to ksiądz Stanisław Streich informuje swojego konfratra o właśnie mszy świętej prymicyjnej. Byłem zdumiony, że odnalazła się też kolejna relikwia, może nie ta pierwszego stopnia, czy ta szczególna, ale ta jakby drugiego czy trzeciego stopnia, bezcenna pamiątka, która ukazuje skreślone przez niego słowa. O uroczystości pierwszej ofiary mszy świętej, którą złożę Bogu we wtorek bieżącego roku o godzinie 9:30 w Kościele Najświętszego Serca Jezusowego w Bydgoszczy, uprzejmie zawiadamiam ksiądz Stanisław Streich, Bydgoszcz, ulica Gdańska 34. Proces beatyfikacyjny, który dobiegł końca, wcale nie powoduje, że nie znajdujemy nowych dokumentów. One jakby uzupełniają naszą wiedzę, pozwalają nam jeszcze bardziej zgłębiać tą postać. Na ten moment nie wiemy, kto głosił kazanie prymicyjne. Nie wiemy, kto był zaproszony. Nie wiemy, gdzie było przyjęcie, ale to nie znaczy, że się nie dowiemy. To nie powoduje, że nagle ten brak wiedzy jakby jest jakimś totalnym brakiem, ale jakby jest to pragnienie poszukiwania, odkrywania, ciągle jakby poznawania księdza Stanisława Streicha. Jest to jakby zobowiązanie i zadanie, że również w tych szczegółach, w tych takich drobnych dokumentach kryje się jakieś światło, jakiś bardzo mocny przekaz. Tam, gdzie pojawiają się prymicje, oczywiście są obrazki prymicyjne. Myślę, że niektórzy z was, być może wszyscy, byli na jakichś prymicjach. I my, kapłani, przygotowując się do święceń kapłańskich, często długo zastanawiamy się, co wybrać jako motto.
Do jakiej księgi biblijnej nawiązać, jakie słowa wybrać, co ma mi przewodzić w kapłańskim życiu. Całe szczęście, że taki obrazek prymicyjny się zachował. Ksiądz Stanisław Streich nawiązał do Psalmu 85. Będę wysławiał imię Twe na wieki, bo miłosierdzie Twoje wielkie jest nade mną. Na frontonie obrazka jest grafika przedstawiająca Pana Jezusa, który z łodzi wychyla się i próbuje uratować z tej toni, z tych fal świętego Piotra. Jestem głęboko przekonany, że pewnie Pan Jezus z niejednej opresji ratował księdza Stanisława Streicha. Ale rodzi się pytanie, dlaczego nie uratował go z tej największej opresji, jaka wydarzyła się w Luboniu 1938 roku, kiedy kula zamachowca, zabójcy dosięgła jego twarzy i była to kula śmiertelna. Jest to pewna tajemnica, której dotykamy, że być może jest to łaska, którą Pan Bóg nam daje właśnie w osobie męczennika. Bo proces beatyfikacyjny nie jest w stanie wszystkiego odsłonić. Nie jesteśmy w stanie wszystkiego jakby poznać, zrozumieć. Pochylamy się nad tymi elementami najważniejszymi, żeby udowodnić męczeństwo. Ale jakże często mamy wiele pytań, które zadajemy, ale one są bez odpowiedzi. I również to pytanie, dlaczego Bóg na to pozwolił? Nie potrafimy na to odpowiedzieć. Ale dzisiaj płynie do nas łaska właśnie w tym zdaniu, które wybrał. Będę wysławiał imię Twe na wieki. I w akcie beatyfikacyjnym Kościół potwierdza, że ten konkretny człowiek wielbi Pana Boga. I faktycznie tak się dzieje, że ksiądz Stanisław Streich wysławia imię Boga na wieki, bo Jego miłosierdzie wielkie jest nad każdym z nas. Drodzy bracia i siostry, tam, gdzie pojawia się błogosławiony czy święty, tam płynie jakiś przekaz. Oto także jestem pytany, po co jest nam ta beatyfikacja, po co jestem błogosławiony, nam potrzebny, po co kolejny męczennik w Kościele, ale patrzymy też w tym wymiarze lokalnym, tutaj tej diecezji bydgoskiej. To, co mnie dotyka jako postulatora, <clears throat> 18 lat życia księdza Stanisława Streicha, to jest właśnie ta ziemia, ziemia bydgoska. Drugie tyle to jest czas pracy w diecezji poznańskiej, ale zobaczcie, połowa życia dokonała się tutaj.
Można powiedzieć, że to, co najważniejsze dokonało się tutaj, czyli sakrament Chrztu Świętego w Kościele Katedralnym, później przygotowywanie się do pierwszej Komunii Świętej, spowiedź święta, sakrament bierzmowania i później czas przygotowywania się do prymicji. Co ciekawe, przed zbrodnią przybył także do swojej mamy tutaj do Bydgoszczy i wyspowiadał się. A więc widzimy, że tutaj tryska to źródło sakramentalne. Ksiądz Stanisław Streich to tutaj otrzymał tą formację ludzką, rodzinną, to pierwsze seminarium, ale także tą formację także patriotyczną, duchową, jakby wyrażoną w tych sakramentach, które przyjmował. I jeżeli pytamy dzisiaj, po co nam jest potrzebny, to właśnie jakby chciał nam pokazać, właśnie wam tutaj, diecezjanie tej diecezji bydgoskiej, że trzeba wracać do źródeł. Te źródła dotyczą właśnie sakramentów, które przyjmujemy, bo on nie traktował poważnie. Można powiedzieć, że <clears throat> sakramenty przygotowały go na męczeństwo. I na pewno tak jak tą pierwszą mszę świętą sprawował z wielkim nabożeństwem, z wielką atencją. Być może właśnie jestem przekonany, że z taką jakby samą atencją także tą ostatnią mszę świętą sprawował, w czasie której zginął. Jestem przekonany też, że jest to czas łaski, czas błogosławieństwa i ono właśnie wyraża się jakby w tym nowym błogosławionym, że możemy się do niego modlić, zwracać w różnych potrzebach i jestem jakby też wewnętrznie wyczulony na tą sprawę, że beatyfikacja niczego jeszcze nie wyczerpuje. Ona nas prowadzi dalej do kanonizacji. To jest czas modlitwy nie tylko w diecezji poznańskiej, ale w diecezji gnieźnieńskiej, z którą także był związany, diecezji kaliskiej, z którą był związany i przede wszystkim diecezji bydgoskiej. Będziemy prosić Pana Boga o łaskę cudu potrzebnego do kanonizacji, aby faktycznie ten dzisiaj błogosławiony stał się również świętym Kościoła Powszechnego. Amen.